Związek Kurpiów, dwa tysiące dwudziesty drugi rok. Antoine de Saint-Exupery. Mały Książę przetłumaczony na kurpiowski. Mały Księć po kurpsiosku. Czytają Krystyna Łaszczych i Mirosław Grzyb.
Rozdział dziewiętnasty. Mały Ksiąć wszedł na dużą górę. Do tej pory najwyższymi górami, jakie znał, były trzy wulkany, które sięgały mu do kolanów. Wygasony wulkan był jego krzesełką. Z takiej dużej góry jak tota, powiedział do siebie, łobace od razu całą planetę i wszystkich ludziów. Ale nic poza ostrami czubkami drugich górów nie widział. Dzień dobry, powiedział, choć nie widział nikogo. Tak na wypadek. Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry, odpowiedziało echo. Kam jesteś ta? Zapytał mały ksiąć. Kam jesteś ta, kam jesteś ta, kam jesteś ta? Powtórzyło echo. Bądź ta mojani kompanani, jestem samotny, powiedział. Jestem samotny, jestem samotny, jestem samotny, odpowiedziało echo. Ale i pociesna ta planeta, podumał mały ksiąć. Wszystko tu suche, górzaste i słone, a ludziom bracno pomyślunku. Tylo powtarzają, co jem się gada. Na mojej gwiazdeczce miałem różu, którno zawdy gadała psiersa.
Tłumaczenie na kurpiowski: Irena Bachmura, Zofia Bogdańska, Leszek Czyż, Henryk Gadomski, Mirosław Grzyb, Krystyna Łaszczych, Milena Nalewajk, Krystyna Opalach-Olender, Anna Raskolnikow, Danuta Staszewska. Opracowano na podstawie przekładu z języka angielskiego i francuskiego tłumaczki Agaty Kozak dla internetowej biblioteki Wolne Lektury. Kierownik zespołu i koordynator Mirosław Grzyb. Korekta Irena Bachmura, Leszek Czyż, Krystyna Łaszczych. Redaktorka Iwona Choroszewska-Zyśk. Opracowanie kolorystyczne i graficzne ilustracji, projekt okładki, skład Bartosz Duda, biartek kropka p l.
Mały Książę po kurpiosku, wydany w dwa tysiące dwudziestym drugim roku przez Związek Kurpiów.
Jak kogoś dotknę, odsyłam go tam, skela się wziął, dodała. Ale ty jesteś czysty i jesteś z gwiazdy. Mały ksiądz nie odpowiedział. Zalni ciebie, takiś brzydny chyrlak na granitowej ziemi. Mogę cię w przyszłości poretować, jak ci będzie kucno za twoją planetą. Mogę... Ja chybam dobrze to pojął, wreszcie odezwał się mały ksiądz. Ale przez co zawdy gada z zagadkami? Rozwiązuję zagadki, powiedziała żnija. I oboje przestali gadać.